Jesteś doświadczoną opiekunką z bardzo dobrą znajomością języka niemieckiego i chcesz wynieść swoją karierę na wyższy poziom? Możemy Ci w tym pomóc. W firmie Atena wierzymy, że prawdziwe zaangażowanie zasługuje na szczególne uznanie. Dlatego z dumą przedstawiamy Atena Exclusive. Atena Exclusive oferuje bezkonkurencyjne wynagrodzenie za Twoją pracę. Twoje umiejętności zostaną odpowiednio docenione i nagrodzone finansowo. To nie tylko praca, to szansa na realny rozwój kariery. Rozwijaj się zawodowo i finansowo dzięki Atena Exclusive. Jeszcze nie jesteś gotowa na ofertę Exclusive? To całkowicie w porządku. Atena nadal oferuje wiele możliwości. Oferujemy również mniej wymagające stanowiska, które pomogą Ci rozwijać wiedzę i umiejętności zawodowe. Osiągnij poziom, na którym niesamowite zarobki staną się rzeczywistością także dla Ciebie. Zrób kolejny krok w swojej karierze. Zadzwoń do nas i dowiedz się, co możemy Ci zaoferować. Twoja przyszłość w opiece zaczyna się właśnie tutaj.